Witam. Dzisiaj otworzymy sobie przesyłkę od Bartosza. Jest to nasza trzecia wymiana. Spodziewam się tutaj fajnych kart, moich braków. Przesyłkę już sobie pozwoliłem zapocząć i jedziemy. Co my tutaj mamy? O, mamy tutaj <laughs> rysunek z moim logo do kanału. Kris Kolekcjoner, fajnie. Tutaj sobie damy to na sam koniec. Niech to stoi. Jak to widać? Widać. I tutaj mamy zapakowane w folijkę i w saszetki karty. Tutaj mamy list, czyli prywatny. Zobaczymy, co to będzie. I tak. Tutaj jest kartonik, znaczy kartonik. Kartka owinięta taśmą. I tutaj mamy bazóweczki. Bazóweczki World Cup 2014, obecna edycja Champions League. Bazówki. Tutaj jest jeszcze World Cup, World Cup, World Cup, World Cup. Tych bazówek to mam mnóstwo z tego World Cupa, naprawdę mnóstwo. I tak, tutaj mamy, o, tutaj mamy świetny gratis, limitka Yaya Touré. Limitka jest w idealnym stanie, świetnie. Postawimy ją sobie tutaj. Jest to gratis, to nie jest wymiana. I tutaj fajne foliki. Foliki ci odeślę, koszuleczki. O, tutaj mamy star playera Cristiano Ronaldo, World Cup 2014 oraz Edin Dzeko Game Changer. Ta edycja jest u mnie skończona, ale fajne karty może na jakieś wymiany się przydadzą, więc dzięki Ci za te gratisy. I tutaj jest coś w folijce. Co my tutaj będziemy... O, to może być nasza wymiana. Tutaj macie kod, jak chcecie. O, tutaj macie drugi kod, jak chcecie. Nie wiem, czy jest wykorzystany, czy nie, ale widzę, że to może być nasza wymiana, więc to zostawię sobie na deser. Więc zobaczymy, co tam dalej w saszetkach ciekawego nam Bartosz zafundował. Mamy tutaj Mastera z obecnej edycji Champions League Bendera. O, mamy K-Playera Verrattiego, Davida Silva, Lade Sime, eksperta Carvalho i eksperta Andrea Pirlo. Fajne karteczki, naprawdę świetne. O, tutaj w saszetce, o, mamy tutaj coś nowego, czegoś, co nie widziałem. Co to jest? To są karty. To są karty Chelsea 1999, numer 11. Tak, czy się, nie, numer 77. 9 card player, Stadium Montage. Ok, no ciekawostka dla mnie. I co tutaj jeszcze mamy? Mamy tutaj naklejki. Naklejki z obecnej edycji. Tych naklejek raczej nie będę zbierać. Ekstraklasa, też chyba obecna edycja, zgadza się. World Cup, te naklejki chcę zebrać, bo brakuje mi chyba około 60, ale to umieszczę osobny filmik a propos tych naklejek. Więc ten album chciałbym uzupełnić z naklejkami. Jeżeli ktoś jest ciekawy, to mogę podesłać swoją listę braków, listę naklejek, które mam. I co my tutaj mamy ciekawego? Karty własnej roboty zrobione przez Bartosza. Gerard Piqué. Gerard Piqué. O, macie kodzik do Gerarda Piqué. No, fajne. Fajne karty. Gdzie je tutaj postawić? O, tutaj sobie postawimy te gratisy, jeżeli nam się zmieszczą. I tutaj mamy Gerarda Piqué, Manuela Neuera, Bayern Monachium i mamy logo Ajaxu Amsterdam. No fajne <laughs> karty zrobione, musiały się na pewno napracować, więc dzięki Ci bardzo za coś takiego. I tutaj nasza wymiana, jest to limitka Neymara. Limitka w dobrym stanie, jest to mój brak. Świetnie, świetna karta.
Mamy tutaj limitkę Pogby. Tą limitkę miałem, nawet się wymieniałem z nią, z Bartoszem, ale musiałem ją wykorzystać. No też powiedzmy sobie, że w miarę dobry stan. Oraz ostatnią kartą. Pewnie kod jest wykorzystany, ale jak chcecie, to macie. Jest to legenda Fernando Hierro. Karta jest igła. Igła, świetny, świetny stan. Dzięki wielkie za tą kartę. Mam już komplet legend, więc jest naprawdę świetnie. Mega, mega, mega dziękuję Ci za tą wymianę, za tą kartę. Przesyłka poleci do Ciebie jak najszybciej, już ją szykuję. A teraz dzięki, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.